Hej, cześć, witajcie z strony Filip sto sześć i tak, y, to jest nietypowy odcinek, ponieważ jak widzicie po tytule jest to nie, nie śmiej się challenge. Y, tak, y, nie śmiej się challenge, postanowiłem go nagrać. Y, myślałem nad tym dosłownie całe trzy minuty. Y, nie wiem, jak to wyjdzie, więc y, no. Puszczam jakiś losowy filmik, po prostu z YouTube'a wpisałem. Po prostu wpisałem, tak. I ten. I was prosiłbym was, żebyście y, się ze mnie nie śmia-, żebyście się ze mnie się, żebyście się ze mnie, żebyście się ze mnie nie śmiali, bo te filmiki mogą nie być śmieszne, bo to są chyba polskie filmiki. Choć nie wiem sam, szczerze mówiąc. Więc y, zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli chcesz więcej takich filmików, więc no, dobra, lecimy dalej. Y, dobra, jak widzicie, jestem tutaj, mam, to ja jestem tutaj, więc dobra. W takim razie możemy zaczynać. Więc yy, na początku pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę i no i tyle tak naprawdę. Więc no. Dobra, to lecimy. Głośno, strasznie głośno. Dobra, oglądamy. Zapomniałem w ogóle powiedzieć, że mamy tylko tak naprawdę tylko trzy życia. I tak naprawdę tylko tyle, więc no, dobra, to oglądamy dalej.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Okej. Dobra. O nie. Spokojnie. Dobra, powiem wam. Yy, no nie. No nie jest to śmieszne, no nie jest to śmieszne, szczerze mówiąc, nie jest to śmieszne. W ogóle nie. Okej.
Okej, to było dobre. To było, powiem wam, to bardzo dobre. To było dobre. Dobra, zaczynamy dalej. Nie zaśmiałem się, nie zaśmiałem się. Okej. To jest tylko bąk. To jest tylko bąk. No, fajna przeróbka. O, z Garry's Moda. Mm. Okej.
We are now preparing for takeoff. Please run.
A, bo w tamtym filmiku chodziło o to, że papierek, jakiś, jakiś papierek wpadł do... Y, wpadł do ten, do silnika w samolocie, a on ucieka. To on ucieka po prostu. Nie, nie, bardzo śmieszne. No, rzeczywistość.
nine one one, what's your emergency?
Hmm. Okej, nie kapuję. Co? Dobra. To było dobre.
What's you? What is you?
A ja jestem głodny. Hmm. Po odcinku chyba coś pójdę sobie zjeść, bo głodny jestem. No, pójdę coś zjeść. Rip wytyfa. Daj wam dwa życia. Okej. Hmm.
Leg out.
Dobra, to jeszcze nie było zaśmianie.
Midsummer.
Hmm.
What a lovely weather.
Reklama.
Are you winning, son?
Hmm. Średnie, średnie powiem wam. Bardzo średnie aktualnie. Bardzo średnie te filmiki są. One w ogóle nie są śmieszne. Dobra, nie, to nie było w ogóle śmieszne. Biedny pies. Biedny, ale fajne pieski. Takie bardzo fajne pieski. Hmm. Bardzo fajne pieski. Bardzo fajne pieski.
In der Bundesliga, also auch erfolgreicher als Louis van Gaal.
<laughs> Ale oberwała. <laughs> Oberwała. Oberwała i jeszcze raz.
Erfolgreicher als Louis van
I jeszcze jeden. Dlaczego się takiego czegoś śmieję? Dobra. Dobra. Lecimy dalej. O, to był zły pomysł. A, dobra. Okej, żyję.
Dobra. Ty, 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 ty. Dobra. Też tak będę musiał zrobić. Biedny telewizor. A! Powiem wam. Szanuję. Szanuję. Okej. Co się tu stanęło właśnie? Wybuchło. Dobra, to było dobre. Z tym kotem też. Nawet nie są filmiki takie złe. One nie są nawet takie złe, ale niestety przegrałem, bo zaśmiałem się trzy razy. Niestety. Więc y, jest przesranet. Ponieważ ten odcinek właśnie kończę w tym momencie. Więc jeśli chcecie jeszcze raz, żeby odcinek taki się pojawił, to pamiętajcie, żeby był łapeczka w górę. Y, I nie tylko. Subskrypcja, tak samo komentarz napiszcie, proszę. I to było na tyle w tym odcinku. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o łapeczce, o łapeczce w górze. O, łapeczce w górze i nie tylko. Dobra. Siema.